Będzie taki coming out, bo właśnie zapisuję sobie w dzienniku kilka porannych wniosków i zainspirował mnie Dzień Dziwaka, ponieważ takie dzisiaj mamy święto. Co najlepsze, ja się zawsze czułem dziwakiem. Od dziecka słyszałem, że za dużo mówię, za dużo pytań zadaję, za dużo tematów poruszam, non stop jest mnie za dużo i w ogóle bredzę i tak dalej. I dobre jest to, że tak generalnie co 10 lat szukam siebie na nowo i odszukuję, kim faktycznie jestem, czym się chcę zajmować. I u nas na Discordzie teraz mamy taki konkurs. Kto jest najbardziej dziwny? Jestem ciekaw, to przebijesz. Ja generalnie nie lubię ludzi. Nie lubię mówić do ludzi, nie lubię rozmawiać z ludźmi. Jestem ewidentnie samotnikiem. Lubię siedzieć sam, no po to się przeprowadziłem do lasu. A więc dziwi mnie to często, że z wami rozmawiam czy piszę. I że od prawie 2 dekad wykonuję ten zawód. Pamiętaj, każdy z nas ma w sobie coś bardzo dziwnego. I w obecnym świecie coś mi się wydaje, że to jest wręcz zaleta. Miłego dnia.